Ła! Ale odważny.
Ja się nie boję.
Słuchajcie, w takim razie wrzucamy tu. Co się stanie? Napiłbym się czegoś w ogóle. Świetną melodię mamy, idealną do folklorystycznego wydarzenia, jakim jest dojenie krowy. W tym śniegu wiecie co? Doiłem was 3 godziny, ale troszeczkę mleczka przytoczyłem. W takim razie, co się stanie, jak wylejemy na czarnego pieska troszeczkę białego mleka?
Będzie biały. Dalmatyńczyk. Będzie biały.
No, a chcecie iść na skróty, nie? Najpierw trzeba z czarnego zrobić biały. Dobrze.
Biały.
Żeby mi tylko nie wyciekło. Och. Pani trzyma, bo już tu ciecz zaczyna. A ciebie znowu? Nie, chłopaka jakiegoś. Niech wyciągnie. Ale zanim to się stanie, czy ty kiedykolwiek w ogóle czarowałeś, byłeś asystentem czarodzieja?
Jeszcze.
Trzymałeś kiedykolwiek pałeczkę magiczną? Odwróć się do publiki, no. Świetnie. No to zobaczymy. Wyjdzie w środeczku ładnie, w środku. O jejku! <laughs>
Dobrze.
Coś ci nie wyszło.
Żółwinja.
Słuchaj, trzeba tak dmuchnięć. Jeszcze raz. No to dobrze, powiesz, a może wolniej musisz chwycić. O, jest. Gdybyś nie był mądrym chłopcem, a stał tu jakiś klaun, to by powiedział, że to jest klaun gamoń. Weź się. No i tak, zobaczcie. Co to? Ale asystent. W takim razie ja zamienię na coś innego. Dobra, trzymaj się. Masz tą inną, łatwiejszą dla siebie.
Jacek cieknie? Nie.
Czary mary, hokus pokus, coś powiedz. No. Czary mary, hokus pokus. No, abracadabra.
Abracadabra.
No jak ominiesz zaklęcie, to nic nie wyjdzie, no. Abracadabra, pędz. No i wyjmij też, dobrze? Niech pan trzyma, póki to mleko. Udało się.
Dalmatyńczyk.
Udało się.
Dalmatyńczyk.
Sprawdzisz, czy tam coś jest? To sprawdzisz.
To jest młody.